Cześć, z tej strony Magiczny Ogród Aleksandry. Od dwóch dni bardzo głośno jest w Polsce na temat e, gwoździ, żyletek i innych przedmiotów ostrych e, w cukierkach, które dostawały dzieci w całej Polsce, chodząc po domach, e, zbierając cukierki i po prostu świętowali Halloween. E, Ja od kilku lat e, robię wystawy Halloween e, w różnych miastach. Przychodzi bardzo dużo ludzi, cieszą się. Mm, I jestem bardzo tolerancyjnym człowiekiem i dużo rozumiem, ale wszystko ma swoje granice. E, Z tymi cukierkami to jest po prostu przesada i należy potępiać to, takie zachowanie, potępiać e, ludzi, którzy tak zrobili, ponieważ mogło dojść do wielu tragedii. E, Nie chodzę do kościoła, ale przez to też nie idę tam i nie wyśmiewam tych ludzi, którzy do niego chodzą. Nie rzucam w kościół e, kamieniami, nie robię takich rzeczy. Ktoś chce, to idzie, ja to toleruję. Inni